22. Henrykowskie Dni w Siemczynie. Opowieść o ludziach, dziedzictwie i wspólnym świętowaniu. W dniach 5 i 6 lipca 2025 roku barokowy zespół pałacowo-folwarczny w Siemczynie znów tętnił życiem. Jak co roku Henrykowskie Dni w Siemczynie stały się miejscem spotkania ludzi, dla których ważne są historia, dziedzictwo i kultura, nie ta odległa i zamknięta w podręcznikach, ale żywa, obecna w codzienności, opowiadana przez mieszkańców, artystów, rekonstruktorów i pasjonatów. To było święto ludzi i miejsca. Rozpoczęliśmy o poranku. W sali kamiennej w zabudowaniach folwarcznych odbyła się konferencja wielokulturowa Kuchnia Ziem Odzyskanych z udziałem doktora Wacława Idziaka. Konferencję otworzyli Zdzisław i Bogdan Andziakowie, członkowie zarządu Henrykowskiego Stowarzyszenia. Było to nie tylko spotkanie naukowe, ale także swoista opowieść o tym, jak smaki, zwyczaje i pamięć o jedzeniu tworzą kulturową tożsamość. Co ważne, konferencja została zrealizowana w ramach programu Etnopolska edycja 2025 prowadzonego przez Narodowe Centrum Kultury i finansowanego ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Każdy mógł dopisać swoją historię i wiele osób to zrobiło, dzieląc się wspomnieniami o potrawach z dzieciństwa, rodzinnych tradycjach i kulinarnej pamięci przywiezionej na ziemię odzyskane. Równolegle, jak co roku na błoniach przed pałacem rozkwitła aleja artystów i rzemieślników. Swoje wyroby i umiejętności prezentowali m.in. Irena Klas prezentowała swoje umiejętności tkackie, Anna Szepietowska biżuterię artystyczną, Helena Brożek haft tradycyjny, Marta Hnatowska rysunki, lalki i balony, Marta Graduszewska kosmetyki naturalne, Małgorzata Banach zabawki i ozdoby do włosów, Andrzej Kosiński autorskie mozaiki, Krystyna Kucharska smaczne lody naturalne, Michał Gala z kolekcją monet i staroci, Barbara Rerman-Niedziak produkty kosmetyczne, Ryszard Paszko wyroby z drewna, Zygmunt Słomiński zabawki i biżuterię drewnianą, Magdalena Szczepańska własne książki autorskie oraz Barbara Braniecka obrazy malarskie. Wśród stoisk obecne były również instytucje i partnerzy: Nadleśnictwo Czaplinek, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Ogród Dendrologiczny w Przelewicach, Stargardzkie Centrum Nauki Filary z okularami 3D i warsztatami dla dzieci i młodzieży, Gmina Czaplinek oraz Stowarzyszenie Byłych Pracowników PGR Wartkowo przyjechali zabytkowym samochodem ciężarowym marki Star. Niedaleko rekonstruktorzy z Bractwa Rycerskiego Najemna Rota Strzelcza i przyjaciele pod kierownictwem Michała Iwańczyka pokazali życie w średniowiecznym obozie.
Dzieci mogły dotknąć prawdziwej historii, zobaczyć broń, posłuchać opowieści, a także doświadczyć wystrzału z armaty. Części rekonstrukcyjnej oprawy wydarzenia była również Fundacja Droga Lota, a taneczną stronę przeszłości prezentowało Stowarzyszenie Metrum ze Szczecina. Z kolei tuż przed pałacem ustawiono kilkanaście zabytkowych pojazdów, od stuletnich modeli po klasyki z lat 80. Wystawa zorganizowana przez pasjonatów z Automobil Klubu Stargardzkiego pod kierownictwem Andrzeja Nocena przyciągała wzrok miłośników motoryzacji i tych, którzy po prostu chcieli poczuć zapach starej skóry i lakieru. W południe ruszyła Bitwa Regionów, konkurs kulinarny kół gospodyń wiejskich organizowany przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, oddział terenowy w Koszalinie. To smak tradycji i serce lokalnej kuchni, a zwycięstwo przypadło Siemczyniankom, które oczarowały jury węgorzem przyrządzonym po domowemu. Następne miejsca to drugie miejsce koło gospodyń wiejskich Dlaczego nie w Strzelinach za potrawę leśne pierożki w zalewajkowym uścisku. Trzecie miejsce koło gospodyń wiejskich Dalewie Dalewianki za potrawę tartaczanki na liściu kapusty. Były także wyróżnienia: koło gospodyń wiejskich Białozdrojanki za potrawę białozdrojska leśniczanka zupa z kurkami, koło gospodyń wiejskich Lawendowy Zakątek Nowe Koprzywno za potrawę żurek staropolski z lemieszką oraz chlebem razowym koprzywieńskim. Koło gospodyń wiejskich Suliszewianki za potrawę pasta z wędzonej sielawy na grillowanych grzankach. Wszystkim biorącym udział kołom gospodyń wiejskich serdecznie gratulujemy odwagi, umiejętności, a przede wszystkim wspaniałych potraw, ponieważ wszystkie wspaniałe smaki zasługują na uznanie. Popołudnie to czas sceny, muzyka, taniec i śpiew. Występy moderowała animatorka kultury Alina Karolewicz. Na scenie i przed sceną wystąpili młodzi wokaliści ze Złocienieckiego Ośrodka Kultury, prowadzeni przez Violettę Krzemińską, zespół wokalny Odnowa z Czaplinka z repertuarem Anny Jantar, Czarna Mamba z Czaplinka z pokazem kontredansa, Stowarzyszenie Metrum, barokowe tańce i stroje, Gracja ze Złocieńca z układami Biały Niemen, W moim ogródeczku, rock'n'roll i paso doble, Diabas z Drawska Pomorskiego, chórek i kapela na żywo oraz zespół Feniks z Czaplinka. Na zakończenie tej części odbył się wspólny polonez. Z tego miejsca chcemy podziękować Drawskiemu, Złocienieckiemu i Czaplineckiemu Ośrodkowi Kultury za zaangażowanie w organizację. Chwilę później widowiskowy pokaz artylerii średniowiecznej w wykonaniu Bractwa Rycerskiego Najemna Rota Strzelcza. Wieczorem finałowy koncert Filharmonii Koszalińskiej im. Stanisława Moniuszki, repertuar z dwudziestolecia międzywojennego, wspaniali soliści Violetta Malchar-Orynicz i Daniel Cebula-Orynicz, prowadzeni przez Andrzeja Zborowskiego. Setki osób zgromadziły się przed sceną. Zakończyliśmy wspólną biesiadą, gdzie rozmowy trwały do późnych godzin nocnych.
Niedziela była spokojniejsza. Msza święta w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w Siemczynie, celebrowana przez księdza proboszcza Andrzeja Naporowskiego. Tradycyjne zdjęcie na pałacowych schodach i zawody wędkarskie dla dzieci nad stawem. Ale wielu uczestników wróciło jeszcze do wnętrz pałacu zobaczyć wszystkie niezwykłe wystawy. W ciągu tych dwóch dni przez Siemczyno przewinęło się około 3000 osób. To liczba, która nas zaskoczyła, zwłaszcza że równolegle odbywały się inne duże wydarzenia w regionie. Serdeczne podziękowania kierujemy w stronę partnerów wydarzenia, instytucji, które dofinansowały organizację, wszystkich artystów, wystawców i przyjaciół, którzy tego dnia wybrali Siemczyno. Szczególne słowa uznania w stronę patronów honorowych i medialnych. A na koniec nie zapominamy o wolontariuszach. Bez Was, Waszego zaangażowania, energii, czasu i poświęcenia to wydarzenie nie nabrałoby takich obecnych barw. Henrykowskie Dni to nie tylko wydarzenie, to przestrzeń spotkania, wspólnego tworzenia i dzielenia się tym, co ważne. A ty, słuchaczu, jeśli jeszcze nigdy nie byłeś w Siemczynie, przyjedź, niezależnie czy do muzeum, do pałacu, do hotelu, do restauracji, na wystawę, na koncert, czy po prostu na odprężający spacer po parku. Czekamy na ciebie. Do zobaczenia w Siemczynie.